Nazywany ostatnim Donem, Joseph Massino swoją organizacją rządził twardą ręką. Był oddanym i lojalnym człowiekiem Filipa Rastelliego, a więc głównego rywala Carmina Galante w walce o władzę w rodzinie Bonanno. Massino był jedną z kluczowych postaci zamieszanych w likwidację Galante, a także w innych wewnętrznych konfliktach, jak choćby w buncie kapitanów. Niestety, dla mafii ostatni Don stał się również pierwszym, który poszedł na współpracę z organami ścigania. Jako pierwszy Don w historii zgodził się na włożenie podsłuchu, tak by nagrać swojego następcę. O powodach, dla których podjął taką decyzję, opowiem w kolejnym odcinku. Dzisiaj będzie o jego początkach i dojściu do pozycji kapitana w rodzinie Bonanno. Nazywam się Klaudiusz Mutka, a to jest podcast Nasza Sprawa Dzieje Mafii, w którym odsłaniam postacie, które stały za sukcesem amerykańskiej mafii w minionym stuleciu. Przybliżam również zdarzenia, które miały wpływ na amerykańską Cosa Nostrę i przestępczość zorganizowaną. Jeżeli podobają Ci się materiały, które robię, zachęcam do zostawienia subskrypcji, łapki w górę i komentarza. Zapraszam do zaobserwowania moich profili w mediach społecznościowych. Linki zostawiam w opisie filmu. Joseph Charles Massino przyszedł na świat 10 stycznia 1943 roku w Nowym Jorku. Jego rodzicami byli Anthony i Adeline Massino. Oboje również urodzili się w Nowym Jorku. Ich rodzice, a więc dziadkowie Josepha, do Stanów Zjednoczonych mieli przybyć z Neapolu. Joseph miał dwóch braci, Johna i Anthony'ego Juniora. Państwo Massino wraz z synami mieszkali w Queens, a dokładnie w dzielnicy Maspeth. Nazwa pochodzi od jednego z 13 plemion, które kiedyś zamieszkiwało Long Island. Właściwa nazwa tego indyjskiego plemienia brzmiała Maspetches, co miało oznaczać na złym zbiorniku wodnym. To odnosiło się do licznych bagien otaczających okolicę. Wracając do tematu. Jak wyczytałem, ojciec chłopaków pracował po sąsiedzku w jednym z warzywniaków. Informacji o zatrudnieniu czy o tym, czym zajmowała się Adeline, nie udało mi się znaleźć. Można więc założyć, że matka Josepha dbała o dom i wychowanie dzieci. Mały Massino czuł się na ulicy niezwykle pewnie. Potężny, dobrze zbudowany, atletyczny, dość szybko zyskał reputację chłopaka, który może spuścić łomot każdemu, kto postawi mu się na dzielnicy. Nie był jednak dobrym uczniem, chociaż w przyszłości jego znajomi będą wspominać, że nigdy nie miał problemów z matematyką. Ostatecznie Massino edukację ukończy na 7. klasie. Po rzuceniu szkoły Joseph ruszy do pracy. Imał się różnymi zajęciami, miał być nawet ratownikiem na plażach w Nowym Jorku i na Florydzie. Jedna z lokalnych legend, którą zresztą Joseph Massino przez lata potwierdzał, opowiada o jego niesamowitym wyczynie. Massino miał przepłynąć z Breezy Point do Manhattan Beach. Jest to dystans o długości ponad mili. Z czasem do historii dodano również skok z Cross Bay Bridge, który ma bagatela 17 metrów od najwyższego punktu do tafli wody. Brzmi jak bajeczka mająca wzbudzać u innych respekt, ale Massino zarzekał się, że takie wydarzenia miały miejsce.
Kilka domów dalej, na tej samej dzielnicy mieszkali państwo Vitale. Giuseppe i Lili Vitale pochodzili z Sycylii, a w Nowym Jorku pojawili się po II wojnie światowej. Państwo Vitale doczekali się czworo potomstwa, trzech córek i syna. I to jedna z córek państwa Vitale, Josephine, wpadnie w oko młodemu Massino. Josephine Vitale, młodsza o kilka miesięcy od Joe, okrzyknięta została najładniejszą dziewczyną w swoim roczniku. Po raz pierwszy spotkają się w 1956 roku. Joe będzie miał raptem 13 lat. 4 lata później, w 1960 roku, para weźmie ślub. Małżeństwo doczeka się trzech córek. Z rodziną Vitale Massino połączy nie tylko małżonka, ale również jej brat Salvatore, który zostanie przyjacielem Joe i jego najbardziej zaufanym człowiekiem. Razem przejdą szlak bojowy na mafijnej drodze, ale nie uprzedzajmy faktów. Mając nieco ponad 20 lat, Joseph Massino był już kochającym mężem i ojcem. Joe i Josephine doczekali się pierwszej córki, Adeline. Jednak amerykański sen dla Massino spełniał się powoli. Przyszły mafiozo jeździł z wózkiem, z którego sprzedawał lunche. To dzięki tej pracy dorobił się przydomku Joe Maspeth. Massino pałał się różnych zajęć, by tylko utrzymać rodzinę. Sprzedawał również choinki w okresie przedświątecznym. Był również zmuszony do pożyczenia $100 od rodziny, by móc opłacić szpital dla swojej córki. Lepsze czasy miały dopiero nadejść, a zbawicielem miał okazać się Philip Rastelli. Rusty był człowiekiem honoru w rodzinie Bonanno, a przy okazji to w jego rękach znajdował się biznes zajmujący się sprzedażą lunchy. Opieka Rustiego dla Massino miała zbawienne znaczenie. Rastelli dbał o swoich i o tych, których lubił, a to można było powiedzieć o relacji między oboma. Łączyła ich sympatia. Dzięki pracy dla Rastelliego Joseph Massino wraz z małżonką byli w stanie wziąć kredyt na mieszkanie. Według archiwów z 1966 roku kredyt wyniósł 16 tysięcy dolarów z oprocentowaniem w wysokości 5,5%. Małżeństwo po narodzinach Adeline potrzebowało więcej przestrzeni, zwłaszcza że planowali kolejne dzieci. Stąd też decyzja o przeprowadzce. Niewiele dalej, zaledwie kilka domów od dawnego miejsca zamieszkania. Massino jako współpracownik rodziny Bonanno i protegowany Rastelliego nadal prowadzi biznes lunchowy. Jednak klienci przychodzący do Massino mogli nie tylko zjeść, ale i przegrać trochę pieniędzy. Joseph używał swojego wózka jako miejsce do nielegalnego hazardu. Na początku lat 70. Joe Massino zaczyna również kraść ciężarówki wypełnione różnymi towarami, od telewizorów po lodówki itd. Potrzebuje jednak pomocy, bo pracy w Maspeth jest od groma. Dwayne Leisenheimer był nastoletnim złodziejem samochodów, kiedy poznał Massino. Na kradzionych autach zarabiał nieco ponad $100. W Maspeth znajdowało się sporo magazynów, fabryk z towarami, które można było przywłaszczyć. Było również wiele osób chętnych na kupno kradzionych towarów. Zanim jednak Massino zatrudnił Leisenheimera, musiał rozpuścić wici i sprawdzić nastolatka.
Kiedy okazało się, że młody Goldie jest sztywnym gościem, Massino zaproponował mu współpracę. Z pomocą Goldiego Massino był w stanie zarobić $2000. W jedną noc. W połowie lat 70. do więzienia trafia Philip Rastelli, mentor Massino. Pozostawiony sam sobie, bez opieki na ulicy, zbliża się do rodziny Gambino i jej szefa, Paula Castellano. O Castellano nagrałem osobny odcinek, do obejrzenia którego serdecznie zapraszam. Tenże Castellano pochwalić się mógł specyficzną urodą, która przypominała jednego z amerykańskich producentów mięsa, Franka Perdue. Człowiek ten był niezwykle popularny dzięki kampanii reklamowej, którą rozkręcił. Paul Castellano miał również córkę, Connie. A Connie miała chłopaka, niejakiego Vito Borelliego. I Vito Borelli postanowił zażartować z szefa mafii. Borelli stwierdził, że Castellano wygląda jak Perdue. Big Poli dostał szału. Miał skontaktować się z Josephem Massino, by ten ukarał młodego chłopaka. Massino miał wtedy około 35 lat, a Vito Borelli zostanie jego pierwszym człowiekiem, którego pozbawi życia. Jak wspominał Salvatore Vitale wiele lat później, w noc morderstwa Borelliego widział Josepha z samą śmietanką rodziny Gambino. Zadaniem Vitale było przyjechanie do jednego z magazynów i odebranie pewnej paczki. A w tym magazynie Massino rozmawiał z Johnem Gottim, Frankiem De Chico i Angelo Ruggiero. Był tam również Dominic Sonny Black Napolitano, kapitan w rodzinie Bonanno. Jak się okazało, paczką, którą miał odebrać Vitale, były zwłoki biednego Vito. Ciało nosiło ślady wielokrotnych strzałów na głowie i korpusie. Salvatore twierdził, że nie wie, co stało się z ciałem młodego chłopaka. Możemy założyć, że nic dobrego, skoro tamtej nocy wraz z Massino i resztą widziany był Roy DeMeo. Odcinek o nim jest już na moim kanale. Serdecznie zapraszam do zapoznania się z tą obrzydliwą postacią. Lata 70. to czas, w którym Massino działał niezwykle prężnie. Im dłużej pracował na ulicy, tym poznawał coraz więcej nowych i coraz bardziej wpływowych gangsterów. Wkrótce jego kontakty obejmowały nie tylko ludzi z rodziny Gambino, ale i Colombo. Jednym z nich był współpracownik rodziny Colombo, niejaki Joseph Dudu Pastore. On i Massino współpracowali przy biznesie papierosowym. W tamtym czasie Maspeth było wypełnione wozami FBI. Federalni wiedzieli, że dzielnica, z której wywodzi się Massino, jest istnym rajem dla złodziei. Pastore w latach 70. był znany agentom federalnym jako człowiek, który potrafił działać i sprzedawać kradziony towar. W tamtym czasie miał działać prężniej niż Joseph Massino. Kiedy Salvatore Vitale zwrócił się do Massino, swojego szwagra, o pożyczkę, ten odesłał go właśnie do Pastore.
Jednak Vitale nigdy nie spłacił długu. To było około 9 tysięcy dolarów, a powodem był fakt, że nie miał komu tych pieniędzy oddać. Pastore zapadł się pod ziemię. Za wszystkim stał Joseph Massino, chociaż powody nie są do końca jasne. Jedna teoria twierdzi, że Big Joey nie był już zadowolony ze współpracy z Pastore. Inna z kolei zakłada, że Massino bał się, iż Pastore wygada się federalnym. Prawdziwych powodów pewnie nigdy nie poznamy. Wiemy natomiast, kto posprzątał mieszkanie, w którym Pastore wyzionął ducha. Salvatore Vitale. Massino wziął na robotę szwagra, który po latach wspominał, że całe mieszkanie było we krwi, ale nigdzie nie było widać ciała. Vitale miał wziąć ręczniki i przy ich pomocy uprzątnąć mieszkanie. 1 lipca 1976 roku ciało Josepha Pastore znalazła policja. Porzucono je dosłownie za rogiem klubu i delikatesów należących do Massino. Oczywiście Big Joe będzie zaprzeczał, że miał cokolwiek wspólnego z zabiciem Pastore, czy wcześniej Borelliego. Jednak, jak twierdzi jego szwagier Salvatore Vitale, sam przyznał się do strzelenia dwukrotnie w twarz Pastore. Cofnijmy się jeszcze o rok, do 1975 roku, kiedy to Joseph Massino wraz z Raymondem Wenem zostali aresztowani. Oskarżano ich o spiskowanie w celu pozyskiwania i sprzedawania skradzionych towarów. Rozprawa miała rozpocząć się w 1977 roku. Jednak pojawił się pewien problem. Aresztowanie Massino nie przebiegło zgodnie z procedurami. Nie usłyszał zarzutów, nie pouczono go o możliwości zachowania milczenia. Kiedy podsunięto mu dokument do podpisania, Massino odtrącił go, bo nie usłyszał, co to za papier. Później w siedzibie FBI podczas rozmowy z prokuratorem Joseph opowiedział, jak aresztowanie przebiegło. Na pytanie o wspomnianą możliwość zachowania milczenia Massino odpowiedział, że wie o czymś takim, ale jedynie z programów telewizyjnych. Pogwałcenie prawa Mirandy, bo tak nazwano tę całą formułkę, którą policjant musi przedstawić zatrzymanemu, sprawiło, że zatrzymanie Massino było bezprawne. W związku z tym sprawę oddalono, a Massino znów był wolnym człowiekiem. Joseph Massino nie mógł wybrać lepszego momentu, w którym pokaże, że ma jaja. Mafia nie zapomina tego, co dla niej zrobiłeś. Mniej więcej w 1976-1977 komisja otworzyła mafijne księgi, czyli mówiąc po naszemu, rozpoczęła nabór. Nie wiem, czy oferowała owocowe czwartki i pracę w młodym i prężnie rozwijającym się zespole. Wiem natomiast, że 14 lipca 1977 roku Joe Massino wstąpił w szeregi rodziny Bonanno. Już nie był zwykłym współpracownikiem kradnącym auta, sprzedającym lunche i ustawiającym gry hazardowe. Teraz był made manem, naszym przyjacielem. Ceremonia odbyła się na polecenie Carmina Galante, który pod nieobecność Rastelliego sięgnął po pełnię władzy w rodzinie Bonanno. Oprócz Massino tamtej nocy do rodziny weszło kilku innych znanych gangsterów, jak choćby Antony Spero.
Joseph Massino trafił do ekipy Jamesa Galante, dla którego Carmine był wujkiem. W późniejszym czasie był również człowiekiem u Filipa Giaccone. Nie sprawiło to bynajmniej, że jego poczucie lojalności wobec Filipa Rastelliego, który nadal siedział w więzieniu, zmalało. Massino nie szanował Carmine'a Galante i nie akceptował jego zwierzchnictwa. Działał tak, by Galante zniknął, a pełnia władzy wróciła do Rastiego. Był zdeterminowany do tego stopnia, że to on postanowił skontaktować się z mafijną komisją, by uzyskać pozwolenie reszty rodzin na usunięcie Galante. Komisja wyraziła zgodę na eliminację Galante. Do zdarzenia doszło w lipcu 79. Joseph Massino nie był jednym z zamachowców, ale wiemy z zeznań żołnierzy Bonanno, że stał na zewnątrz restauracji w momencie zabicia Lilo. Wraz z początkiem lat 80. Joseph Massino był jednym z najpotężniejszych kapitanów rodziny Bonanno. Był wraz z Dominikiem Sonny Black Napolitano najbliżej Rastelliego. Obaj mieli jego uwagę i byli słuchani. Sam Massino wielokrotnie odwiedzał zakład karny, w którym Rasti przebywał. Po usunięciu Galante rodzina Bonanno nadal przechodziła przez trudny czas. Kilku zaufanych ludzi Carmine'a zostało zdegradowanych do roli zwykłych żołnierzy, a dowództwo nad ich ludźmi powierzono Massino i Napolitano. Jednym z takich ludzi był Benjamin Lefty Guns Ruggiero. Za czasów Galante był w oddziale Michaela Sabelli. Po jego degradacji Leftiemu dano wybór. Albo będzie działał w grupie Massino, albo Napolitano. Szczęście uśmiechnęło się do Josepha Massino i tym razem, ponieważ Benjamin Ruggiero wybierze pracę dla Dominika Napolitano, który choć pozornie był na równi z Massino, to potencjalnie miał większe szanse i możliwości, by zostać kolejnym donem w rodzinie Bonanno. Dlaczego to był szczęśliwy wybór dla Massino? Lefty będzie tym, który przedstawi Sonemu niejakiego Doniego Brasco, utalentowanego złodzieja, który tym złodziejem tak naprawdę nie będzie. Donnie Brasco, a tak naprawdę Joseph Pistone, był agentem federalnym działającym pod przykrywką. I to on będzie człowiekiem, który po raz kolejny wprowadzi zamieszanie w szeregi rodziny Bonanno i doprowadzi do upadku Napolitano. Ale to już jest zupełnie inna historia. Wracając do Massino i Napolitano. Jak łatwo możemy się domyślić, musiało dojść do rywalizacji pomiędzy dwoma ambitnymi kapitanami rodziny Bonanno. Jednak do niczego większego nie doszło, ponieważ obaj wraz z Rastellim mieli poważniejszy problem. Tym problemem był bunt i spisek w szeregach rodziny. Pod nieobecność Rastelliego, na pełniącego obowiązki szefa, wybrany został Salvatore Sally Fruits Ferrugia. Wybrała go komisja, a więc m.in. donowie pozostałych czterech rodzin z Nowego Jorku. Jednak Ferrugia nie był powszechnie szanowany. Statusem nie był nawet w stanie zbliżyć się do Rastiego czy Massino i Napolitano.
Podobnego zdania było trzech innych wpływowych capo rodziny. Alphonse Sonny Red Indelicato, Dominic Big Trin Trinchera i Philip Giacone. Ten ostatni w przeszłości był kapitanem Josepha Massino, gdy ten dopiero stawiał pierwsze kroki w organizacji. Teraz mieli stanąć po przeciwnych stronach. I to tyle na dzisiaj. O samej sprawie trzech kapitanów, jak i dojściu Massino do władzy opowiem w kolejnym odcinku, na który już teraz serdecznie zapraszam. Jeżeli dotarłeś ze mną do końca, zostaw komentarz o treści Mafia. Cześć!